A teraz! Panie i panowie, na ten moment czekaliśmy bardzo długo. Czas na finał drugiego turnieju WOTORE! A w nim
Proszę Państwa, jeden z najbardziej doświadczonych zawodników formuły MMA w naszym kraju stoczył dzisiejszego wieczoru dwa pojedynki. Tak się złożyło, że te dwa pojedynki stoczył z tym samym przeciwnikiem, dwukrotnie udowadniając swoją wyższość poprzez doświadczenie i wachlarz technik, jakie posiada. Pierwszą walkę zwyciężył przez TKO, rozbijając swojego przeciwnika łokciami, drugą zakładając technikę dźwigni skrętnej na kolano. Panie i panowie, przed Państwem
Michał Pasternak! A jego przeciwnik,
Jego przeciwnik dziś obie walki stoczył, dostając się do finału, skończył również przed czasem. W pierwszym pojedynku posłał na deski swojego rywala soczystym low kickiem, następnie skończył go duszeniem gilotynowym. W kolejnym pojedynku sprowadził zawodnika do parteru i swego przeciwnika poddał dźwignią Taktarow na staw skokowy. Przed Państwem
reprezentant UFD Team, Kacper Miklasz!
I przed nami finał drugiego turnieju WOTORE, w którym spotkają się Michał Pasternak i Kacper Miklasz. Trzeba przyznać, że obaj szybko kończyli swoje walki ćwierćfinałowe i półfinałowe. I trzeba też przyznać, że naprawdę czekają nas tutaj ogromne emocje.
Tak, obydwoje są nieporozbijani, nie są specjalnie zmęczeni faktycznie, także naprawdę czeka nas naprawdę ciekawy pojedynek. Tak jak zaznaczałem już wcześniej, uważam, że to jest dwóch zawodników, którzy w 100% zasłużyli na udział w tym finale, także zdecydowanie zasłużony finał. Dobrze wiemy, że te walki turniejowe potrafią się rządzić swoimi prawami, ale to jest taki naprawdę wielki, wielki, duży finał.
No, Michał Pasternak udział w turnieju Michał Pasternak, 35-latek, 104 kg wagi, 190 cm wzrostu, a Kacper Miklasz, 20-latek, 108 kg i 195 cm wzrostu. O ile tutaj kilogramy i wzrost nie robią znaczenia, to jednak wiek i doświadczenie w sportach walki jak najbardziej, bo Michał Pasternak dużo bardziej doświadczonym zawodnikiem. Powstaje jedno bardzo ważne pytanie. Czy doświadczenie w MMA, czyli Michał Pasternak, czy młodość, porywczość, Kacper Miklasz? Bardzo ciekawe pytanie i jeszcze ciekawsza na pewno odpowiedź na to pytanie. Zaraz się przekonamy, jak będzie.
Tak, odpowiedź już przed nami, właściwie ostatnie sekundy. Rozpoczynamy wielki finał.
Wielki finał drugiego turnieju WOTORE. Będzie ten wzajemny szacunek.
Dwóch zawodników walczących w odwrotnych pozycjach walki, dwóch Mańkutów. Także Mańkut bardzo często przyzwyczajony jest do walki z zawodnikiem w klasycznym. Tutaj trafia Mańkut na Mańkuta, trafia kosa na kamień.
No i na razie, mimo tego, że obaj swoje walki kończyli w parterze, to mamy badanie się w stójce.
To jest to sformułowanie, którego użyłem wcześniej w przypadku Kacpra. Faktycznie walczy na tyle, na ile przeciwnik pozwala. Tak jak wcześniej bardzo dobrze funkcjonował ten przedni low kick, tutaj już widać, że faktycznie Michał jest na niego uczulony, przepuścił powietrze dobrą pracą na nogach, także on świetnie czuje dystans.
Ale zmienia pozycję Michał Pasternak teraz na klasyczną, także potrafi walczyć z dwóch pozycji.
Tak, to prawda. Tak, to Michał w tym wypadku staje się takim dominatorem, to on pilnuje środka walki, to faktycznie to Kacper na razie zostaje zmuszony do tego, aby cały czas krążyć wokół areny. Mamy pierwsze starcie, tak.
Jest wymiana kolano na korpus w wykonaniu Kacpra Miklasza. Próba low kicka Kacpra, ale nie doszła nogi.
Tak, to już chyba trzecie powtórzenie faktycznie, kiedy Kacper właściwie próbuje dokonać tej akcji. Trzeci raz nieudanie. Wydaje mi się, że został w jakiś sposób rozpracowany. Faktycznie jest to turniej, każdy już zna swój styl. Zawodnicy są uczuleni na pewne elementy, faktycznie byli wyczuleni również na ten przedni niebezpieczny low kick, który tak naprawdę wcześniej utorował drogę do zwycięstwa w poprzednich dwóch walkach.
Tak jest, są wyciągane wnioski, bo jeden i drugi kończyli walki w parterze i na razie tego parteru po ponad półtora minuty tego finału nie mieliśmy.
Tak, tutaj panowie darzą się obydwoje bardzo dużym szacunkiem, mają świadomość tego, że pierwsza dobra akcja może być ostatnią w tej walce. Kolejny przepuszczony low kick w powietrze. To w dużej mierze naprawdę zabiera dużo oddechu, to w dużej mierze deprymuje też rywala, że naprawdę stawia właściwie 100% zaangażowania w swoją walkę i cały czas nie osiąga swojego celu.
Dobrze Pasternak rozczytuje Miklasza, który teraz udaje się mu sprowadzić walkę do parteru, ale wpada w gilotynę.
Tak, ale nie udaje mu osiągnąć pozycji, którą chciał, tak, dokładnie.
Nie jest ona jednak dopięta, więc nie będzie tutaj na razie niebezpieczeństwa dla Kacpra Miklasza.
No i skręca się teraz Anakonda i koniec!
Tak, słyszymy. Tak, mamy to, tak, dokładnie.
Koniec! Michał Pasternak historycznym drugim zwycięzcą drugiego WOTORE. Historia zatacza koło. Michał Pasternak.
Tak, to jest przykład tak podobnie jak Marek Samociuk, który właściwie wszedł w ostatniej chwili do turnieju, zwyciężył ten turniej. Podobnie się dzieje w przypadku Michała Pasternaka, który wczoraj na sam koniec podjął decyzję o tym, że weźmie udział, wziął udział w tym turnieju bez żadnego ciśnienia, z rozpędu. Jak widać, było to najlepsza możliwa strategia.
Świetnie złapał to duszenie Michał Pasternak. Były tam jeszcze jakieś pretensje do sędziego, ale zaraz zobaczymy, o co dokładnie chodziło.
Widziałem ze stanowiska komentatorskiego, że faktycznie było bardzo wyraźnie klepanie, tak jest, dokładnie.
Tak, jest klepanie. Tutaj nie może być
Tak, nie ma mowy o...
żadnych pretensji co do przerwania tego pojedynku. Michał Pasternak zwycięzcą 50 tysięcy złotych i zwycięzcą drugiego.
Czyli jednak odpowiadając na pytanie sprzed pojedynku, czy młodość, czy doświadczenie? Jednak doświadczenie.
Doświadczenie robi swoje.
Naprawdę duży, duży potencjał widzę w Kacprze, ale faktycznie musi jeszcze trochę wody w rzece upłynąć faktycznie, aby obrósł piórko, aby okrzesł.
Panie i panowie, zwycięzcą drugiego turnieju WOTORE został Michał Wampir Pasternak!
No i udowodnił swoją wartość, bo faktycznie Michał...
Proszę Państwa, a o wręczenie nagrody poproszę współwłaścicieli Federacji WOTORE, pana Mirosława Barszewskiego i Jakuba Hajdusia.
Jest zawodnikiem walczącym naprawdę na dużych eventach, na największych galach. Udowodnił, że faktycznie jednak ten poziom sportowy dominuje.
<laughs> Michał, poczekaj, Michał, poczekaj. Proszę Państwa, no poproszę Cię tutaj. <laughs> Cały czas Cię omijałem, ale po pierwsze, no, historia zatoczyła krąg. Jesteś zawodnikiem, który wskoczył w ostatniej chwili i jeżeli można mówić już o jakiejś tutaj tradycji. Przez dwie gale, no również zwyciężyłeś, tak jak Marek Samociuk poprzednią edycję.
Marek Samociuk kontra Pasternak, nie?
To tak jak na ADCC, dwóch zwycięzców, dwóch finalistów i nie ma lipy. Powiedz to do mikrofonu.
Na WOTORE nie ma lipy i teraz następna walka ja kontra zwycięzca pierwszej edycji. Nie to, że mam jakieś do niego nieścisłości i tak dalej, ale fajnie by było coś takiego stoczyć. Chciałem walczyć o pasy Fenu, o Babilonu. Nie ma tych pasów, nie walczę, to może na WOTORE zawalczę z mistrzem.
No, życzę powodzenia. Uważam, że to byłaby ciekawa walka, ale mam do was jeszcze
Od razu ci powiem, mój drogi, że na świeżo załatwione.
To mi się podoba.
Słuchajcie, konkretnie na WOTORE naprawdę nie ma lipy. Także gorące brawa dla zawodników. To jest naprawdę mistrzostwo.
no, pełen szacunek, czyli mamy kolejny, pierwszy zapowiedziany pojedynek na WOTORE 3 i zarazem potwierdzenie, że WOTORE 3 odbędzie. Proszę, Marek Samociuk. Czyli zrobimy face to face. Ty, Kacper, oczywiście poczekaj, poproszę, bo... Panowie, środek, WOTORE. I przepraszam cię, za chwilę wrócimy do ciebie koniecznie, bo pokazałeś tu naprawdę, że jesteś bardzo... 19 lat, dokładnie. Ale muszę <laughs> wrócić tutaj do promocji pierwszej walki dwóch finalistów na WOTORE 3. Panowie, face to face, zajrzeć sobie w oczy.
Drodzy Państwo, już na WOTORE 3 Michał Pasternak kontra Marek Samociuk.
Wielkie brawa! <laughs> Michale. Kacper, pokazałeś, no, wiesz co robisz. Od razu idziesz do bardzo mocno, jeżeli chodzi o wymianę, nie ceregieliście, w parterze również potrafisz skończyć. Tutaj co czułeś, kiedy jak gdyby stary lis wykończył cię twoją bronią?
Weź powtórz jeszcze raz? Powtórz jeszcze raz.
Stary lis wykończył cię twoją bronią, czyli skończył cię w parterze.
No co ja mam powiedzieć? No stary lis mnie pokonał. To nie jest grzech przegrać z takim kotem. To jest mistrz. Walczył w One Champions League. Jak nie walczy dalej. No co, no życzę mu powodzenia dalej i niech wygra tą walkę kolejną w WOTORE.
Będziesz mu kibicował.
Tak, będę. Od dzieciaka go oglądam.
Czy ciebie zobaczymy w kolejnych drabinkach na WOTORE 3?
Nie wiem, zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Na razie chcę odpocząć. Jeśli będzie jakaś oferta, to wystąpię, nie odmawiam walki.
I jak oceniasz treningi u znanego w Polsce Zawady? I powiedz, czy mówi się tam o WOTORE?
Tak, bardzo to mówili chłopacy ode mnie tam z Polski, też ich namawiałem. I też dziękuję bardzo dla Dawida za te wszystkie wskazówki, które wykorzystałem oraz mojemu nowemu menadżerowi Krzysztofowi Pietraszkowi.
Okej, Michał, zapraszam cię teraz w twój doczekany wywiad. No okej, jesteś starym lisem, bardzo doświadczonym zawodnikiem, ale co powiesz o tym 19-latku, który z pewnością zabłysnął na dzisiejszym turnieju?
No ja już mu dzisiaj mówiłem, pierwsze to jest tak, że troszeczkę tam na początku było między nami spięcie, ale to on jeszcze jest cały gdzieś tak jeszcze w emocjach. I tak jak powiedziałem, kiedyś będę ja jemu kibicował, tak jak on kiedyś kibicował mi.
Okej. Kacper, co chciałbyś osiągnąć w przyszłości? Patrząc na takich zawodników z taką przeszłością jak Michał i no, co dzieje się dzisiaj z MMA, czy jak powstają takie federacje jak WOTORE?
Na pewno dostać się do KSW i tam zdobyć pas, jak mój kolega klubowy Roberto Soldić.
A jaka przyszłość czeka ciebie, Michale? Co, no, wiemy, że kolejny pojedynek, czy od tego pojedynku na WOTORE 3 uzależniasz jak gdyby kontynuację swojej kariery, czy masz jakieś marzenia, które chciałbyś spełnić jeszcze, będąc właśnie sportowcem, zawodnikiem MMA?
A czy ja mam jakieś marzenia? Na pewno jakieś mam, ale jeśli chodzi o moją dalszą przyszłość sportową, to będę walczył tam po prostu, gdzie będzie oferta, a na razie oferty w Polsce ze mną są słabe. Także dlatego walczę za granicą głównie. Przyjmuję pojedynki z małym wyprzedzeniem, ze względu na to, tak jak powiedział Marcin, ja jestem cały czas w treningu, lubię trenować, nie robię nic, tylko jem, śpię i trenuję.
<laughs> No ale jeden kolejny pojedynek masz już na 100%, jak powiedzieli włodarze, zakontraktowany, nie lada wyzwanie. Ale muszę zadać tobie jeszcze jedno pytanie. Jesteś tutaj chyba najbardziej doświadczonym zawodnikiem z wszystkich, którzy startowali na dzisiejszym turnieju. Powiedz mi, no ty obijałeś się naprawdę po ważnych galach po całym świecie, walczyłeś zawsze w rękawicach i muszę zadać tobie to pytanie, które zadawałem też poprzednim zawodnikom. Jak oceniasz tą różnicę i czy kręci cię to bardziej? Walka na gołe pięści, czyli powrót do korzeni, ty powinieneś pamiętać. Valetudo.
Znaczy, nie pamiętam takich czasów, żebyśmy walczyli bez rękawic, chyba gdzieś na ulicy. A jeśli chodzi o całą organizację, oceniam ją super. No w końcu zakontraktowaliście mnie, także jest elegancko.
Dziękuję panowie.